W dzisiejszym filmie demontaż i montaż pasków, osprzętu, jazdy do przodu, do tyłu i noży w glebogryzarce Cedrus G L X czterysta osiemdziesiąt. Na wstępie musimy poluźnić cztery śruby, tak jak tutaj widzicie, oraz tłumik. Niestety bez demontażu tłumika się nie obejdzie, ponieważ tak jak widzicie tutaj będzie zahaczać obudowa od osprzętu pasków. Zapraszam do dalszego oglądania. Musimy zdemontować najpierw ten z napędem na tył, potem dopiero z napędem na przód. Ten, który jest właśnie, tak jak widzicie, tutaj zniszczony. On jest ogólnie źle nawet założony. Powinien być odwrotnie. Yy, teraz tak, jeśli chodzi o demontaż. Do demontażu potrzebujemy tu klucz szesnastkę, jak dobrze pamiętam. Dwa klucze, szesnaście. Tu na to i tu na to, żeby trzymać, żeby tą śrubę odkręcić. Jak tą śrubę poluźnimy, te dźwigienki lekko się popuszczą. To kółko, które jest na łożysku prawdopodobnie, i lekko popuszczamy do przodu i ten pasek ściągamy sobie na luzie. Potem Wam pokażę. Żeby ten pasek zdemontować, a potem zamontować, musimy popuścić, musimy popuścić na pewno tą śrubę lekko, a tą śrubę całkowicie ja odkręcam, żeby można było manewrować ty, tymi, tymi tak zwanymi metalowymi ograniczka, ogranicznikami, żeby można było zamontować pasek. Tak samo tu tymi ogranicznikami metalowymi też się, one są po to, żeby pasek nie spadł z rolki, bo tak jak widzicie, te paski są luźne, dopiero one się naciągają, jak się naciąga dźwignię od yy, biegu. Yy, Co dalej? Aby zdemontować te paski, musimy schylić się na dół i popuścić te śruby, które są na klucz czternaście. Popuszczamy je i potem ściągamy tą budowę. Za chwilę Wam pokażę, jak wygląda to pod spodem.
Śruby możemy przełożyć przez te dziury, które są, żeby ich nie pogubić. Tak jak tu widzicie, wtedy żadnego większego problemu nie ma. Te mocowania, które tu są, te śruby, teraz mocuję, one są w innych glebogryzarkach od ogranicznika od przodu, żeby nie obijać silnika. W tym modelu natomiast nie ma tego ogranicznika, takiej rurki, którą montujemy z przodu, żeby po prostu nam się silnik nie poobijał. Możemy to prawdopodobnie dokupić od innych glebogryzarek i to będzie pasować. Także jeśli chcecie, możecie sobie ją zamontować. Teraz demontujemy tą kopułkę, którą mówiłem. Jak widzicie, jest trochę ziemi wszystkiego. Jeszcze raz to ściągam. Tak jak widzicie, są tu resztki tego paska, który po prostu się, któremu nie poszło. I tak jak widzicie, tutaj wszystko jest ponakładane na tym kole pasowym, które podaje dalej na przekładnie z silnika. Zaraz Wam pokażę, jak je zdemontować. Podnosząc to z tej strony, możemy ten pasek sobie wyjąć na spokojnie. Tak widzicie, on już jest przerwany.
Z tej strony możemy najpierw wyjąć, potem tu to podnosimy, ten pasek wy-, wyskakuje, tak widzicie. Potem pchamy, staramy się go popchnąć w dół. Trzeba uważać, bo to też jest ograniczenie na kole pasowym tamtym. I teraz pchamy obydwa w dół. I zaraz wam pokażę, jak wyciągnąć. Oczywiście trzeba ominąć koło tutaj. Nie wiem, czy będzie widać. Trzeba po prostu przepchnąć. Teraz się pomieszały. Tak, żeby ten pasek zszedł tutaj z przodu między silnikiem a luzem. O. I teraz go ciągnę od dołu. Tylko że klinuje mi tamten pasek, nie? Jak widzicie, już jest jeden ściągnięty. Teraz drugi też z przodu przekładamy. Do przodu na tym kole. Tylko jedną ręką nie, niezbyt fajnie. I ciągniemy go do dołu. I mamy obydwa paski zdemontowane. W taki sam sposób wciągamy je do góry. Zaraz Wam pokażę, jak po kolei powinien być pasek ułożony na rolkach, żeby maszyna dobrze działała. Jeśli chodzi o pasek, pasek jest oryginalny. Idzie go na chwilę obecną, jak wstawiam film, bo dzisiaj to, to naprawiam i dzisiaj będę prawdopodobnie wstawiał film. Idzie dostać to na Allegro lub po prostu musicie szukać u, bezpośrednio u producenta. Producent też sprzedaje swoje maszyny na Allegro, także na, warto, należy do niego uderzać. Nawet jak te maszyny, już oglądacie ten film i te maszyny wyszły z produkcji i po prostu są inne modele lub coś takiego. Ude-, uderzacie do, po prostu do producenta. Tam dzisiaj na, na, możecie też znaleźć na Google, wpisując markę i Wam wyskoczy. Także zaczynamy montaż. Tak jak jest pasek oryginalnie w opakowaniu, tak go oczywiście montujemy. Wkładamy go tu od dołu, tak jak widzicie. Wkładając w tą lukę, tak jak wcześniej był demontowany pasek. Jedną ręką będzie ciężko, ale spróbuję. Może go tu zahaczę. Ok. Wciągamy go. Ale musimy też pamiętać, żeby na dole na kole się zahaczył od dołu. Żeby przeszło, przy, przy, przede wszystkim, żeby przeszło, prze, przeszło przez koło, przez jedno, potem przez drugie, tak szczerze mówiąc, koło, tak jak widzicie. Ten pasek przekładamy. Jeszcze jeden ząbek. O, jest ciężko, ale Ok, pasek jest. I teraz tak. Zakładamy go teraz tutaj od tej strony, tak jak wcześniej ściągaliśmy. Dopiero za drugim razem to od tej strony go. Chociaż moment. Może uda mi się go przełożyć jeszcze. A, co najważniejsze, musicie, jak chcecie pasek nawinąć, moment, musicie sobie znaleźć luz na silniku, najmniejszy opór i w miarę go cofnąć. O, jest taki, o, taki luz na silniku. To jest na wale luz. Do samego tyłu, do oporu. Przynajmniej ja tak zrobiłem za pierwszym razem, bo już jednej wymieniałem. Ten pasek przykładacie tu przed tym. Staracie się go z jednej strony nałożyć. I teraz oburącz, moment. I teraz oburącz. Moment, jest nałożony? Jest. Jest wszędzie nałożony. I teraz jedną ręką trzymacie, a drugą pchacie wałek od silnika. I ten pasek sobie ładnie wskoczył w tym momencie, nie? Zaraz Wam pokażę. Pasek sobie bardzo ładnie wskoczył. Musi się opierać o tą rolkę teflonową i schodzić tam na dół do, na koło pasowe wokół. Tak samo tutaj. Jest to bardzo łatwe. Oczywiście na dole trzeba sprawdzić, czy leży nie w pierwszej od silnika, tylko w drugiej rolce. Bo w pierwszą rolkę od silnika musimy mieć na, na tył napęd, tak? I teraz zakładamy tył napęd. Czyli ten pasek, który był dobry. Moment. Jak widzicie, też zakładamy go od dołu. Od dołu. Od dołu, starając go się już nałożyć na koło dolne pasowe. Od, zakładamy go odwrotnie niż tamten, ząbkami na zewnątrz, tak jak był. I teraz musimy się starać założyć to na tutaj, na tą roleczkę teflonową. Najpierw zakładam sobie od tej gorszej strony, że tak powiem. Od tej, gdzie jest ciężej założyć. Sobie go lekko, powoli zakładamy. Pamiętając też o tych ogranicznikach do paskach, żeby nie zleciał. Możemy sobie kółko lekko jeszcze poluźnić, tylko musimy uważać, żeby nie spadło całe. I to już leży w tym momencie. Lekko sobie ręką dokręcamy. Moment.
Lekko sobie to dokręcamy. Teraz tak, wcześniej po wcześniejszej glebogryzarce miałem, jak widzicie tutaj takie o, takie jest na tym. Sobie to mniej więcej na środku stawiałem i to, co masz tu, te plastiki macie, to one były tak mniej więcej poniżej tych plasticzków. Jak kółko stawiasz u góry, to to było poniżej tych, o tak w miarę równo, nie? Żeby to nie było też za nisko, bo pasek będzie podciągany. Także wydaje mi się, że gdzieś na tej wysokości. Zaraz jeszcze to zobaczymy, bo jak kluczami będę skręcać, to się oczywiście to ruszy. Jedną klinujemy, śrubę tam, jedną już dokręcamy. Oczywiście patrząc, żeby te ograniczniki nam za bardzo nie zleciały na dół. Już jest jakiś, jakiś opór, nawet za bardzo. Lekko sobie to poluźniamy, żeby można było manewrować kluczem. I ustawiamy sobie mniej więcej tak. W poziomie. Po prostu w poziomie tu ustawiamy. Tak jak glebogryzarka stoi w poziomie, to w poziomie sobie, żeby obydwie te, te naciągi do paska, to nie są naciągi, te ograniczniki do paska, żeby były one w poziomie mniej więcej. Obydwa. Moment. No jeszcze sobie to poza kamerą zaraz zobaczę. Jeśli chodzi tu o te paski z drugiej strony, na razie sobie przekładamy śrubę, tą, którą była. Przekładamy przez tutaj otwór na tej, na tym ograniczniku, metalowym druciku. Dokręcamy, nakręcamy na to nakrętkę oczywiście. I z grubsza możemy sobie już to złapać. Potem dopiero pod koniec jeszcze sobie to, zaraz pokażę, jeszcze sobie to manewrujemy, żeby też ten tutaj, co jest, drucik, nie był za blisko paska. No tak jak teraz by mógł być, mniej więcej. To trzeba jeszcze robić tak, że ewentualnie jedno, jedna osoba mogła ciąg-, trzymać naciągniętą linkę, wtedy to jest od biegu do przodu i patrzeć sobie, że jak to mniej więcej, żeby było to wypośrodkowane, te ograniczniki między jednej strony między paskiem, z drugiej strony między paskiem, to to w miarę logicznie było zrobione.
No i tak wygląda montaż tych pasków. Reszta to jest tylko yy, wyregulowanie tych oporników, tak jak tu macie, pokazywałem tych oporów, co po prostu trzymają pasek. I założenie przede wszystkim najpierw obudowy, dopiero później tłumika. Ale zanim jeszcze założycie yy, obudowę, możecie zamontować tłumik, wyciągnąć maszynę na zewnątrz i zobaczyć, czy wszystko prawidłowo działa. Jazda do przodu, jazda do tyłu, żeby potem nie trzeba było ściągać obudowy. Jeśli potrzebujecie maszyny na wynajem, zapraszam do kontaktu sześć dziewięć pięć zero zero dziewięć pięćset osiemnaście. Jesteśmy dostępni cały tydzień od poniedziałku do piątku w godzinach od siedemnastej do dwudziestej pierwszej. Sobota, niedziela zazwyczaj od siódmej do dwudziestej pierwszej. Pozdrawiam, Rent Najm.